Mamy dla was nowy smak białeczka mascarpone, tak zajebisty, że musisz go przetestować. A jeśli nie jesteś fanem takich klimatów, pamiętaj, mamy jeszcze aż 80 innych smaków białka do wyboru. Sklep kfd.pl, bezlitosny dla konkurencji. Pozdro!
Jak się czujesz w tej nowej koszule? Siema, jesteśmy pod Expo, wejście numer 1 z Grzegorzem, wagon koksowniczym.
Wagon? W niczym może być.
Więc zwiedzamy, będziemy rozmawiać, gadać.
Zimno jest ogólnie, więc idziemy do środka. Będziemy za chwilę oglądać panów w slipkach wysmarowanych na brązowo.
W sprzęcie czy bez?
Ja startuję koło 13. Nie, oni nie startują w sprzęcie, ale co, no myślę, że jak dojrzeją do tego, żeby startować w sprzęcie jak ja, to wtedy wystartują ze mną. Dzisiaj ja wystartuję z nimi, Sebastian tylko mnie wysmaruje bronzerem i ja będę
A brązuje sporo.
<laughs> tylko pozycję tyłem będę robił, bo brzuch wiadomo jeszcze nie gotowy.
Widzimy teraz Big Majka w formie. Widać kostkę na brzuchu. Grzegorz też kostka na brzuchu.
Tak.
Więc zobaczymy rosołową.
Kostkę rosołową.
Jak forma i życie.
Wiesz co, że na luzie, to i to. Jak zawsze. Dlatego wychodzi. No.
Ogólnie w kulturystyce jest tak, że życie samo jest ciężkie przed zawodami, więc odwodnienie, słodycze, alkohol, no to jest ciężka sprawa.
No zobacz, frytki, człowieku, o czym my w ogóle gadamy?
McDonald. Jak impreza w ogóle?
Wiesz co, Sebek, no dzisiaj jest przejrzyściej na pewno, spokojniej, szybko to pójdzie, organizacyjnie jest naprawdę sprawnie. Wczoraj było też bardzo sprawnie, a dzisiaj mamy taką, wiesz, kategorię open dla tych, którzy wczoraj powygrywali. Dzisiaj się będziemy mierzyć wszyscy, nie?
Nie przeszkadzamy, bo jest scena, wyjście na scenę, więc i pompa, trzeba się pompować przed wejściem. Jak widzicie, żyły na lewo, na prawo wychodzą. Pokaż nogi. <laughs> O, widzisz, ucz się, Grzegorz. Patrz, będziesz trenował nogi, a nie tylko wyciskanie leżąc, to takie nogi będziesz miał. No. Powodzenia jeszcze raz, Michałku.
Dziękuję bardzo, jedziemy z tematem.
Jedziesz.
I proszę przodem. I dziękuję bardzo, była to runda pierwsza. Zawodnicy wstępują do szeregu.
Pierwsze porównanie Big Majka wyszło moim zdaniem bardzo dobrze.
Drugą scenę, proszę bardzo.
Ta grupa pierwsza jest zdecydowanie lepsza. Bardzo ładnie tutaj nogi wyglądają u niego i plecy. Naprawdę pod wrażeniem szerokie barki. No zobaczymy, to jest open, więc różnie bywa.
I tak oto, proszę Państwa, przystępujemy do rundy drugiej, czyli porównania dwa bicepsy i łydka.
Co tu jest kryterium sędziów, sam nie wiem, więc...
Dziękuję. Najszersze grzbietu. Ok, stajemy przodem.
Powiem szczerze, że według mnie możliwe, że będzie drugi, bo ten wolniak, dobrze mówię, naprawdę bardzo dobrze wygląda.
173. Drugi uda.
Znowu porównanie kolejne, 176, Big Mike i Krzysztof Piekarz, znowu ta trójka.
175. Dziękuję.
Widzę, że emocje sięgają zenitu. Co pan powie?
O zawodach kulturystycznych? No moje pierwsze, nie byłem nigdy na tego typu akcji.
Porównanie ostatnie, serce bije, że nie będę przeklinał.
Wchodzi zawodników ramię. 170.
Siema, Big Mike, jeszcze raz. Jak emocje, jak siły?
Powiem ci, ja z jednej strony się wkurzam, że każde porównanie, a z drugiej strony wtedy wiem, że wiesz, będę walczył o najwyższe, nie?
No jest to ciężkie, żeby na odwodnieniu maksymalnym wyjść na tyle porównań, więc masakra.
Ale wiesz, to jest element, o którym zapominają zawodnicy. Ja to katuję przynajmniej na miesiąc przed zawodami i jak widać, tej kondycji starcza na każde porównanie, no.
A wyjść było chyba z 5-6, jak dobrze pamiętam.
No chyba 6 pod rząd prawie. No ale wiesz, przywykłem do tego.
No ale był w porównaniach głównych, najważniejszych i jeszcze i w pierwszym, i na końcu, więc tutaj tylko czekać na wyrok sędziów i zobaczymy, co będzie.
Wiesz co, no ja jestem przekonany, że będę miał medal, a z jakiego kruszcu nie wiem.
No według mnie albo pierwszy, albo drugi. Tak oceniam.
Myślisz? No to dobrze, to zobaczymy.
Miejsce trzecie zajął zawodnik, który dostał również wyróżnienie za najlepsze pozowanie. Od sędziów wyróżnienie. A jest nim Michał Mikulewicz. Miejsce
Happy?
Wiesz co, no zawsze cieszą miejsca medalowe, tak? Ja zakładałem, że będę miał miejsce medalowe, ale wiesz, no obsada tutaj też była nielicha.
Więc jak...
Piotrek się odegrał za Luksemburg sprzed tygodnia, ja tam go pokonałem, teraz on dociął, jest dużo lepszy. Impreza docelowa to Mistrzostwa Świata, tu było dalej przetarcie, ale widzisz, 3 starty, 3 medale. No to ja nie mogę być niezadowolony.
Tylko się cieszyć według mnie.
Złoto, srebro i brąz, no.
Start kiedy?
Za 5 tygodni.
Więc jeszcze czasu dociąć do końca, nabrać proporcji, więc dużo czasu jest do zrobienia formy i według mnie będzie dobrze.
No ja myślę tak samo, wiesz, bo tutaj trochę woda jeszcze nie zagrała, trochę ta woda siedzi. Wczoraj miałem gorszą formę, dzisiaj mam lepszą, więc to jest kwestia czasu, żeby to wypracować tak na wiór, wiesz, na papier i można wtedy walczyć o złoto.
No z tym, że zawodnik powinien być przygotowany raz w roku na super ważną imprezę, więc małe przetarcie według mnie. <laughs>
Tak. No wiesz, do tego dążę, tak? Po drodze się zalicza inne imprezy, łapie się ten szlif i tak dalej, ale szczyt ma być za 5 tygodni. No, dziękuję chłopaki.
Witam pana, jak pan się nazywa?
Grzegorz Wogon.
Powiem szczerze, że widziałem taki wąs słonowy gdzieś.
To jest specjalna blond broda na ciele murzyna.
Co to jest? A, fajna sprawa. Widziałem na filmie KFD, że masz bardzo fajny strój i chciałem odkupić. I szukam takiej.
Chcesz odkupić ode mnie strój z różowymi paseczkami?
Trenuję crossfit od 3 tygodni, więc taki jest idealny na takie treningi.
Jest unikalny, więc...
Więc podam ci adres po tym filmie i śmiało wysyłaj, bo ja przez jeszcze okres 4 tygodni muszę trenować crossfit.
Okej.
Jak ci poszło?
Wiesz co, mam sreberko, mam taką piękną kobietę. Kobieta nic nie mówi, halo?
Halo? Trochę wychudzona jest moim zdaniem, za bardzo, więc jest spoko.
Ale jest spoko.
A jak impreza w ogóle?
Impreza jest mega, jest świetnie, fajnie i no wszystko się podoba, jak zawsze.
Mi też się podoba. Dzień dobry, witam państwa. Mamy tutaj zawodnika tutaj na zawody WK w wyciskaniu leżąc. Podobno jest dobry, ale oszukuje w koszuli.
O kim mowa?
Grzegorz Wagon Wałga, tam stoi.
Możemy spróbować z koszulą nawet.
Powiedział, że minimum maksymalne obciążenia muszą tu być, żeby wstydu nie było.
To jakie będą obciążenia wtedy?
Wszystkie.
110 kilo.
No może da radę.
Sebastian, jak widzicie, robi swoje, próbował zrobić jakieś swoje wygibasy. Od początku wiedziałem, że mu się nie uda, prędzej się zesra. Rekord do pobicia jest 65 razy. Zobaczymy, co ten kot pokaże. O, może być ciężko. To jest to wczorajsze KFC wychodzi właśnie. I to wczorajsze whisky, które pił i potem zwalał na mnie. No, wychodzi alkohol.
Chciałem powiedzieć, że po pierwsze nie miałem okularów. Bez okularów robiłem. A to jest 30 powtórzeń mniej, a po drugie on oszukuje.
A ja nie będę robił na bombie, tylko będę robił na czysto.
Ale ma koszulę do wyciskania.
No i w koszuli.
No.
Raz, dwa. Jest trzy dychy. Czyli już pobija swój zamierzony wynik 32, 32 i 32 i 2 trzecie.
Jestem wycieńczony po crossficie znowu, ale spotkałem tutaj pana Robura, który uwielbia ziemniaki. Jak tam wczoraj poszło?
No super, do finału się dostałem. Ostatecznie szóste miejsce, jestem bardzo zadowolony. Dużo osób właśnie tutaj mi gratuluje. Podobno pokazałem bardzo dobrą formę. No teraz oglądałem filmy rano. Też tak uważam.
Powiedz mi, jakie masz plany startowe?
No teraz celuję w Sopot.
Czy lipiec? Też miałem startować, ale wybrałem crossfit.
2 tygodnie planuję więcej jeść. O połowę dosłownie więcej, bo tam na 2000 kalorii skończyłem, to na 3000 skoczę na 2 tygodnie i później zacznę już się pilnować tak pod Sopot, będę obcinał powoli.
No, czasu jest sporo. Jak dobrze wiem, to jeszcze owca startuje. Znaczy owca, saker, tak?
Tak, no on jeszcze ma sporo do zrzucenia. No.
No, do zawodów ile zostało jeszcze? Tygodni?
No ile tam będzie, chyba 13 tygodni, coś takiego?
No to czasu ma lasu, więc ciekawe, jak to będzie wyglądać między wami. <laughs> Kto zajmie wyższe miejsce, ale w innych pewnie kategoriach, nie?
Nie, wiesz, że będzie powyżej 180 klasyk. To w jednej kategorii będziemy.
O! Możliwe, że wpadnę.
Proste, ale liczymy na to, że też może wystąpisz z nami.
No ja wybrałem crossfit, nie jestem teraz mężczyzną, więc niestety tym razem jestem kobietą wśród sportowców.
Okej. <laughs>
<laughs> Dzięki za wywiad.
Jak dzisiejsza impreza ci się podoba?
Wiesz co, tak naprawdę to nie zobaczyłem tutaj nic, bo stoję na stoisku, jak widzisz, i od 2 godzin tutaj nie mogę się wydostać. Ale ogólnie, no tak patrząc po ludziach, szału dzisiaj nie ma, ale z kolei wiem od tutaj chłopaków ze stoiska, że wczoraj było naprawdę bardzo tłumnie i licznie ludzie odwiedzali całą halę. Myślę, że to był błąd organizatorów, że zrobili te same branżowo targi do tych, które są w Kielcach. Tam są dzisiaj finały kulturystyki i tak dalej. I myślę, że część osób, przynajmniej duża część moich znajomych, była tutaj wczoraj, dzisiaj pojechali tam.
A nie masz jakichś planów startowych, jak patrzysz na scenę zawodników?
Wiesz co, Seba, powiem ci tak, jak wychodzą moi znajomi, Maciek Kropiak, Krzysiek tam obserwuje chłopaków, Mietek Fijał, mam taki, wiesz, w środku Jezu, poszedłbym, ale bądźmy realistami, no mam taką klatkę, nie inną, nic z nią nie zrobię, a wręcz powiem, że jakby ta dysproporcja z wiekiem się powiększa, także to mnie dyskwalifikuje gdzieś tam, no patrzmy realnie, formę potrafię zrobić, bo ją robię szybko, cała reszta jest w miarę okej, ale niestety ta klatka dyskwalifikuje mnie i ja po prostu jestem, realnie podchodzę do tego wszystkiego.
Nic, skończymy to, my idziemy dalej. Bardzo fajny wywiad. Może spotkamy się kiedyś na treningu wspólnym.
Ja zapraszam cię serdecznie, nieraz ci mówiłem, jesteś mile u mnie widziany, bierz Grzecha, z nim co prawda to mogę ewentualnie gryfem powyciskać.
Tylko Grzegorz oszukuje, bo zawsze ma koszulę.
<laughs> Tak, ale zapraszam was serdecznie na trening, nie ma problemu.
Spoko, to przyjdzie. Siema!
Siemano. Hej.
Jak tam? Jak tam?
Wszystko gra.
Jak forma?
Jest pompa. Forma jak widać. Bicki są.
Boisz się popka, przyznaj się.
Popka? Popek będzie leżał.
Chciałem ci powiedzieć, że intensywnie trenuję od naszego wspólnego treningu i patrząc na kamerę, trochę się oddalę i ta łapa jest większa od twojej.
Tak? <laughs> Nie jest większa.
Może kiedyś kulturystyka znowu.
Kulturystyka cały czas jest, ale wiesz, no na zawody niestety z tym czasem jest ciężko z tym jedzeniem 100% dietę ustawić, bo cały czas jestem w podróżach, dlatego na razie nie wchodzę na scenę.
Normalna sprawa, kulturystyka wymaga zorganizowania, no ale sporty walki, adrenalina chyba większa.
No wiesz, sporty walki, no zabawa dla mnie, jakieś wydarzenie, wszystko nakręca i będzie się działo.
Mam takiego fajnego kolegę, nazywa się Grzegorz Wałga, on wyciska na klatę prawie 400 kilo, co powiesz?
400 kilo?
Ale oszukuję, przyznam się.
A, z koszulką, czy 5 koszulek? <laughs>
Powiedzmy, koszulka jedna, dwa w jednym, o. Dwuwarstwowa.
No, 3 warstwy ekstra sprężyny chyba. <laughs>
Ludzie pytają, jaki masz najlepszy wynik w wyciskaniu leżąc.
Twoje 275 kilo.
Ale bez oszukiwania.
No, bez oczekiwania.
Ale jaka waga?
Jaka waga była? 130... Czekaj, nie skłamać. 135 kilo ważyłem.
Jak dobrze pamiętam, to w federacji IPF teraz w Polsce najwięcej chyba 250 wycisnął w tej wadze.
No chyba tak. Ale wiesz, ja w Stanach to wyciskam, także
Więc jakbyś teraz wystartował, to wygrywasz zawody kulturystyczne, wygrywasz z Popkiem wyciskanie leżąc. Ale przegrasz ze mną na łapy.
wszystko wygrywam. No łapy też możemy. <laughs>
Jeszcze raz dzięki. <laughs>
Sebastian na przykładzie tego oto człowieka złotego, w złotej zbroi, złotej koszuli do wyciskania. Sebastian, pokaż nam, jak wygląda retrakcja łopatek.
Chciałem powiedzieć pierwsze, że jest chory na rzeżączkę, ma tutaj wirusa w tym miejscu, ale pokazałbym z tym, że trening kulturystyczny, który pokazał, trenował przez tyle lat, spowodowało zesztywnienie łopatek totalne, protrakcja ogromna,
Protrakcja stała tak zwana.
więc niestety kolega tak miał i umarł.
Jak kolega umarł, no ten już nie żyje, widzicie po jego przykładzie. Natomiast no brakuje mu tej mobilności, ale myślę, że Marek się nim zajmie jak co.
Więc tylko crossfit, aleluja, król, lew i Big Mike.
I tak dalej, i tak dalej.
Chciałem powiedzieć, że Grzegorz właśnie powiedział, że mała przerwa na lody.
Tak, będziemy robić, jeść lody.
Jak widzicie za mną, za moimi plecami jest crossfit w wydaniu męskim, czyli strongman. Grzegorz sobie kupił nową koszulę, powiedział, że nie chce wycisnąć 400 kilo, ale 500 <laughs> kilogramów.
Skróciłem ruch maksymalnie.
Jak się czujesz w tej nowej koszuli? Koszuli?
Wszystkim zmieniłem dietę, jak widzicie.
Koszuli!
Teraz nie mięso, tylko na zielono. Koszula ma maksymalnie za zadanie skrócić ruch, nie muszę nawet mostkować w niej. Mogę się zesrać, nikt nie będzie tego widział, bo jest schowane w środku.
Ale łapską rosło widzę.
Urosło. Pa, to barki, najszerszy grzbietu, nie?
A pokaż oko Saurona.
Oko Saurona masz.
O. Więc jak widzicie, same zmiany u Grzegorza.
Wymyte! Specjalnie na dzisiaj.
No to takie nie lubię akurat.
Dobra, ściągaj to, bo ci nie jest ciepło.
No, na razie.
Jak się pedałuje?
Dobrze, o, znam Team Kota. Oglądam czasami. <laughs> Spoko.
Ciężko jest. Tempo wysokie.
Nie, lekutko, luzik po prostu. Wszystko jest super.
Ja bym pokazał swoje możliwości, ale nie potrafię. Tylko crossfit.
Wiem, słyszałem crossfit i ten. Crossfit i dużo cardio, nie? I bieganie pod górę. <laughs>
Dzięki jeszcze raz i powodzenia. Cześć. Kończymy tą imprezę, jedziemy do Big Majka, uczcić jego medale 2, czyli w swojej kategorii Open, więc idziemy coś opieprzyć, jakieś jedzonko, jakie?
Jakie jedzonko? Nie wiem, jakieś mięsko. Ja przede wszystkim muszę się przebrać, bo degustowaliśmy lody i oczywiście się upierdzieliłem po koszulce, więc ja się przebiorę. Seba będzie jadł zapewne ryż z kurczakiem i warzywa. To jest tyle, no a my coś pewnie jakiegoś syfiastego fajnego, jak zawsze zjemy, no.
To idziemy, na razie.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!